Siemaneczko ludzie, z tej strony Efekto, a to jest test składu, który niedawno pojawił się na, w, w jednym z odcinków. Jest to hybryda z Mlapą, Schurrle, Thiago Silva, Marquinhosem i tak dalej. Sami wiecie, widzieliście budowanie składu, jeśli nie, no to możecie wrócić. No i przechodzimy do pierwszych skrótów. Yy, widzicie, przeciwnik, yy, skład z serii A ze Sturridge'em i Alabą, więc nie wiem, co on tu kombinuje, po co ten Alaba, po co ten Sturridge tu jest wrzucony, jeśli tylko psuje zgranie. No ale to jest skład przeciwnika, ja nie mogę się czepiać. On sobie buduje jak chce, może mi się tak dobrze gra. I zobaczymy, jak nam pójdzie oczywiście. Pierwsza akcja to strzał Schurrle, jeszcze Schurrle przejmuje piłkę, Schurrle zdołał dośrodkować i strzał Aubameyanga z główki. Troszkę lagi miał przeciwnik, ale to myślę, że tak bardzo nie będzie przeszkadzać w oglądaniu. Kolejna akcja to rzut wolny i Schurrle strzela na siłę, ale broni go bramkarz. Hmm, chyba Handanović, nie jestem pewny teraz. I mamy dośrodkowanie teraz i strzał. No i bramka, i patrzcie kogo, Westermana, który miał być tutaj w tym składzie zmieniany przez Boatenga, ale oczywiście zagrał świetnie, jak już tu mówiłem. Kolejna akcja, no to taki trochę przypadkowy strzał Mkhitarjana, mamy trzy do zera. No i następna akcja to Mlapa oczywiście, Koksu Mlapa strzela bram-, brameczkę po dośrodkowaniu Mkhitarjana. No i w tym momencie przeciwnik już miał dość, nie chciał więcej bramek tracić. Najlepsza ocena Gündogan i to jak dziesięć zero, no to <laughs> naprawdę rzadko to się zdarza, żeby tak, dokład-, tak dokładnie w ogóle podawał i wszystko, i żeby miał dziesięć zero, no ale jednak się zdarza. Kolejny przeciwnik to przeciwnik z dziwnym bramkarzem brązowym, ale widocznie skończyły się kontrakty mu, no i nie ma jak ich kupić. E, ogólnie to mamy tu jeszcze Ibarbo, e, Martineza, Hernandeza, e, Shaarawy'ego, De Rossiego, więc skład naprawdę jest e, spoko. Myślę, że problemy będą z wygraniem, ale mam nadzieję, że się uda. No i przejdźmy już do pierwszej akcji. Podanie Aubameyanga do Mlapy, Mlapa lekki lobik i mamy jeden do zera, więc Koksu Mlapa znowu pokazuje, jaki jest zarąbisty. No i jest zarąbisty, naprawdę. Świetny jest ten zawodnik. No i mamy koniec pierwszej połowy, jeden zero po pierwszej połowie, więc jest spoko. Spójrzmy jeszcze okiem na statystyki. No mamy przewagę, więc jedziemy dalej. No i druga połowa.
Pierwsza akcja to Mkhitaryan, Mkhitaryan i to za bomba, no masakra, jakie okienko. To naprawdę y, zrobił na mnie wrażenie ten zawodnik, to zdecydowanie jest y, jasny punkt tego składu. Kolejna akcja to świetne naprawdę przejście przeciwnika. Ogromne brawa dla niego za to, co zrobił. Tego naprawdę się nie spodziewałem. No i wyminął mnie. Y, kolejna akcja to znów Mkhitaryan, Mkhitaryan i no to, to jest po prostu mistrz, to jest magik i to jest, no to jest taki gościu, że warto go kupić, a kosztuje tylko tysiąc. Koniec tego meczu, wygrywamy, więc dwa do zera. Nie, nie dwa do zera, trzy do zera, co ja gadam? trzy do jednego <laughs> nawet. A, już się gubię. Jedziemy z kolejnym e, składem, zagrałem tym składem trzy mecze, więc to jest już trzeci mecz. E, z kim teraz zagramy? Zobaczmy. No i gramy z przeciwnikiem znów <laughs> brązowy zawodnik, ale tym razem na środkowym pomocniku defensywnym, więc trochę dziwnie nam się trafiają dzisiaj przeciwnicy. Do tego Palacio, Kaka, Higuain i inni z Serie A. Zobaczymy, jak nam pójdzie. Pierwsza akcja to podanie do Schurrle. Schurrle widzi tam Aubameyanga, dośrodkowanie, no i szczupaczek i mamy golaczek. Tak, właśnie tak, jeden do zera Aubameyang. Także świetny zawodnik, dałem mu drugą szansę, stwierdziłem, że czemu nie. No i yy, w tym momencie mi się skończyło miejsce na dysku, więc więcej <laughs> akcji nie będzie, ale wygrałem ten mecz dwa do zera. Dzięki za obejrzenie, subskrybujcie, łapkujcie i yy, komentujcie oczywiście. Dajcie mi yy, yy, możliwości, niemożliwości. Proszę Was o zawodników, których mógłbym użyć w następnym yy, budowaniu do kolejnej hybrydy. No i dzięki, na razie.